Cześć, dzień dobry. Nazywam się Tomek Niedźwiecki i to ten Tomek Niedźwiecki, który często wyskakuje Ci gdzieś w reklamach, macha rękami i mówi o tym, że świetnie jest mieć sklep internetowy, że możesz go założyć, że nie potrzebujesz doświadczenia. Ale co stoi za tym Tomkiem Niedźwieckim i dlaczego uważam, że mam prawo do tego, żeby mówić Ci, w jaki sposób możesz to robić? Chciałbym opowiedzieć Ci dzisiaj historię. Historię, która zaczyna się 12 lat temu, kiedy w moim duchu, genie, w czymś zaczynam coraz bardziej rozumieć, że uwielbiam sprzedawać. Kupić taniej, drożej sprzedać. Pamiętam różne historie, nie chcę Cię dzisiaj nimi zanudzać, ale idąc tym trybem, postanowiłem zacząć importować. To był czas, w którym na rynku było parę flagowych telefonów, a ja znalazłem na zagranicznym portalu taką markę Xiaomi. Pewnie dzisiaj wielu z Was ją pamięta. Natomiast ja zacząłem ją importować. Nie tylko tą, ale też inne. Czasami to były telefony podobne do tych, które były nieco droższe. Pewnie wiecie, o co chodzi, ale kiedy zacząłem importować, jeździć na urząd celny, dochowywać procedur, musiałem się wielu rzeczy nauczyć. Za pierwszym razem okazało się, że na elektronice nie ma znaku CE. No to paczka musiała wracać z powrotem do nadawcy. Innym razem zabrakło deklaracji zgodności. Zawsze kiedy jechałem na urząd celny, to był ten moment, w którym było dużo napięcia, dużo nerwów. I pomyślałem, że musi być jakiś lepszy sposób, że nie dość, że trzeba importować te produkty, wydawać na nie pieniądze, nie mieć pewności, czy się sprzedadzą, ogólnie rzecz biorąc ryzykować, a to był też okres studiów, niezbyt dużego budżetu, który miałem, to pomyślałem o czymś, co wtedy nie wiedziałem, że nazywa się dropshipping, ale od początku. Rozmawiam z kumplem, opowiada mi o tym, że jest tam gdzieś taki portal, który wtedy pamiętam, nie wiem, czy on jeszcze dzisiaj funkcjonuje, dhgate.com. Wszedłem na tamten portal i zobaczyłem, że jest tam mnóstwo produktów w bardzo niskich cenach. No i oczywiście mój zmysł przedsiębiorcy, sprawdźmy, ile to kosztuje na Allegro. Okazało się, że te ceny były naprawdę dużo niższe niż te, które były na Allegro. No i wtedy, nie wiedząc, że jest coś takiego jak dropshipping, pomyślałem sobie, skoro to jest na tamtym portalu, skoro ja mogę wystawić to na Allegro, I jeżeli ktoś to kupi ode mnie na Allegro, to ja będę mógł tą paczkę nadać w tamtym serwisie, która wyśle ją bezpośrednio do mojego klienta. No i tak też właśnie poznałem model dropshippingowy i pamiętam, jak dodałem pierwszy produkt na Allegro, nie wiem, czy to było 5, czy 10, czy 15 minut, ale pojawiła się sprzedaż. I to był ten moment, w którym powiedziałem: wow, skoro dodałem jeden produkt, on zaczął się sprzedawać, no to siedziałem dniami, nocami, dodawałem kolejne produkty, dodawałem kolejne produkty, zaczynały się sprzedawać, wszystko się świetnie rozwijało, a ja nie musiałem jeździć na urząd celny i martwić się o procedury celne, o to, żeby inwestować pieniądze w towar, który trzeba było najpierw kupić, żeby potem sprzedać. I pomyślałem, że jest to model idealny. Natomiast wraz z rozwojem tej sprzedaży okazało się, że ten pewnego rodzaju sukces niósł za sobą też pewnego rodzaju konsekwencje. Nie byłem najlepszy w tym, żeby obsługiwać klientów, nie byłem najlepszy w tym, żeby terminowo realizować te zamówienia. To były zupełne moje początki. Byłem bardzo mocno skupiony na tych wszystkich technicznych rzeczach. Ciągle tu jeździ straż pożarna, więc pewnie to słyszycie. I mocno się skupiałem na tym, żeby coraz więcej rzeczy dodawać. No i przyszedł taki jeden dosyć bolesny dzień, w którym Allegro powiedziało: stop, blokujemy ci sprzedaż. Ja pamiętam, że wtedy już to dosyć dobrze się wszystko rozkręciło. Ja wynająłem sobie miejsce w coworku, usiadłem tam i mniej więcej po tygodniu dostałem blokadę na Allegro. Ci, którzy sprzedają na Allegro, na pewno wiedzą, czym są blokady. Nie trzeba aż tak bardzo się postarać o to, żeby ją dostać, co nie zmienia faktu, że gdzieś na początku nie byłem super dobrym sprzedawcą, bo wszystkiego tego się uczyłem. Musiałem wykonywać też mnóstwo innych czynności, no bo można było zapomnieć o jakichkolwiek automatyzacjach, wszystko robiłem ręcznie, w jakichś Excelach, Docsach. Miałem instrukcje, czasami na jedną stronę A4, która pokazywała mi, jak wygląda proces, nie wiem, do aktualizacji ceny. To było strasznie skomplikowane i czasochłonne, ale taki moment dosyć trudny, pamiętam, jak wiele zresztą innych, w którym Allegro mówi: nie, Tomek, już nie możesz sprzedawać. A Tomek się już przyzwyczaił, że sprzedaje. I wtedy pomyślałem o tym, że nie mogę opierać się na innym portalu, skoro on może z dnia na dzień powiedzieć, że nie możesz sprzedawać. I to był dzień, w którym pomyślałem o tym, żeby założyć sobie sklep internetowy. To było naprawdę dawno temu. Te 12 lat rynek e-commerce'owy wyglądał zupełnie inaczej. Miałem już sporo odłożonych pieniędzy, więc poszedłem do agencji, która wtedy stawiała sklepy na Magento. Powiedziałem: dzień dobry, ja bym poprosił sklep internetowy. Przygotowaliśmy ten sklep internetowy.
No i wtedy jeszcze bez reklamy, tylko na samym pozycjonowaniu, które bardzo szybko zaczęło działać, pojawiały się sprzedaże. Natomiast silnik, który wybrałem, czyli Magento, nie był najlepszy do tego, żeby móc w modelu dropshippingowym działać. I zacząłem szukać po internecie różnych osób, miejsc, narzędzi i trafiłem na takiego Jarosa, bo tak się nazywał, który tworzył jakiś plugin do WordPressu. I na tym pluginie do WordPressu robił coś, co było dla mnie już naprawdę szczytem marzeń związanych z automatyzacją. Zaciągał produkty z AliExpressu i te produkty się automatycznie aktualizowały, no bo jakby te ceny też są istotne, żeby nie było zbyt dużych w nich rozjazdów. I wtedy postawiłem swój pierwszy sklep na WordPressie. Nazywał się Take Time, dzisiaj już go nie ma, natomiast to był ten sklep, który wzbił mnie na wyżyny, jeżeli chodzi o to, jak ten dropshipping zaczął funkcjonować, no bo wtedy zacząłem przygotowywać płatne kampanie reklamowe i nagle się okazało, że mogę sobie ustawić reklamę. Jeszcze wtedy naprawdę nie trzeba było zbyt dużo zrobić i pokazać jakiegoś dobrego kontentu. Wystarczyło zdjęcie produktu. Wtedy to były zegarki i te zegarki zaczęły się sprzedawać. I był taki jeden model, który kupowałem za, uwaga, 4 zł razem z wysyłką. I tam taki standardowy narzut, który miałem, już nie pamiętam dokładnie, ale sprzedawał go w okolicy tam 15 zł. No i nie chciał się zbyt dobrze sprzedawać. I pomyślałem, że wykorzystam taki mechanizm, który jeśli coś kosztuje dużo i może być tyle warte, to trzeba spróbować sprzedać to po tej cenie. Kiedy podniosłem cenę, to sprzedaż zaczęła rosnąć lawinowo i około 7 tysięcy, 8 tysięcy takich zegarków sprzedałem w bardzo krótkim okresie. No i znowu, przez to, że byłem taki złakniony tego, żeby sprzedawać więcej, zarabiać więcej, cieszyć się tym, że cały czas rosnę, podnosić sobie poprzeczkę, to stwierdziłem, że skoro mam sklep z zegarkami, to przygotuję sobie kolejne sklepy. I tak mamy Take Case z rzeczami do telefonów, case'ami, jakimiś dodatkowymi gadżetami. Take Socks, czyli skarpetki. Take VIP z muszkami, krawatami. Take Meal z rzeczami do kuchni. I tych take'ów dzisiaj już nie pamiętam, ale było ich ponad 10. I historia się zaczęła rozwijać, sklepy zaczęły coraz więcej sprzedawać, ja mogłem zatrudniać pierwsze osoby. Taką osobą był Maciek, z którym zresztą wczoraj przez przypadek trafiliśmy na to, że dokładnie 8 lat temu się poznaliśmy na rozmowie rekrutacyjnej. Pracujemy razem do dzisiaj. Maciek, tak jak wczoraj mówiliśmy, naprawdę świetna robota i duża przyjemność pracować z Tobą. Ale wracając, około 10 sklepów, każdy w jakiejś niszy. I wtedy sobie pomyślałem, że czas zbudować jeden sklep. Jeden sklep, który razem z tym take'iem z przodu będzie idealnie pasował jako takeshop. Takeshop był sklepem, który łączył te wszystkie sklepy ze sobą i wtedy tak naprawdę zaczął się ten okres, w którym wzrost przychodów, wzrost ilości osób, z którymi pracowałem, wzrost wyzwań, wzrost stresu, wzrost tak naprawdę wszystkiego był w tym okresie bardzo duży. I kiedy ten sklep zaczął funkcjonować wtedy już na platformie Presta Shop, to zacząłem myśleć o tym, że mam coraz więcej wyzwań technologicznych, coraz większą potrzebę, pokusę tego, żeby automatyzować. I pamiętam, na coworku siedział za mną chyba Piotr i zapytałem się, bo Piotr z branży IT, słuchaj Piotr, ja mam taką sytuację. Dzisiaj jest jeden, drugi, trzeci człowiek, który stworzył tak naprawdę nowy zawód, jakim był zamawiacz, czyli siedział przed komputerem i dane z zamówienia przeklikiwał na AliExpress. Trzeba było każde jedno zamówienie ręcznie zrealizować, ale ja tak sobie pomyślałem, że najwięcej czasu zajmuje nam przekopiowanie danych. <clears throat> I czy moglibyśmy jakąś wtyczką, jakimś oprogramowaniem zrobić tak, żeby dane z Baselinkera wkleić w okno w AliExpressie? I wtedy dał mi kontakt do Adriana, który jest współtwórcą TakeDropa, moim wspólnikiem, który zajmuje się kwestiami technologicznymi. I stworzyliśmy coś takiego, co się wtedy nazywało wtyczka Ctrl-Q. Czyli byliśmy w oknie Baselinkera, dusiliśmy Ctrl-Q, a następnie przeklikiwaliśmy to Ctrl-Q w oknie AliExpressu. I kiedy to zaczęło działać, to pomyślałem sobie o tym, że skoro to się dało zrobić, to może da się zrobić jeszcze kolejną rzecz. Otwórz od razu okno w AliExpressie z tym produktem, dodaj odpowiedni wariant do koszyka, następnie wklej te dane, złóż zamówienie. Jakby ten proces był bardziej skomplikowany, bo działo się tam wiele innych rzeczy, ale tak krok po kroku zaczęliśmy rozwijać to, żeby można było zacząć w pełni automatycznie realizować zamówienia na AliExpressie.
I kiedy zbudowaliśmy naszego Alibota, który te zamówienia realizował, to pojawiła się kolejna potrzeba. No, trzeba by było mieć jakąś bazę, w której zarządzamy tymi produktami, umiemy robić z nimi więcej rzeczy, typu generować raporty sprzedaży, czy obsługiwać aktualizacje i to wszystko, co było potrzebne, żeby realizacja zamówień działała sprawnie. I przygotowaliśmy taką bazę. I potem znowu z tej bazy okazało się, że w sumie to jeszcze mogłoby się to przydać, to przydać, to przydać. I to był tak naprawdę początek Take Dropa, no bo sklepy działały bardzo dobrze, generowały bardzo duże dochody i jestem raczej osobą skromną, nie lubiącą się przechwalać, ale 200 tysięcy złotych dochodu po odjęciu kosztów to było to, co potrafiłem zrobić w rekordowym miesiącu, a inne miesiące wcale nie były dużo gorsze. Więc stwierdziłem wtedy, że Tomek, czas się rozwijać, czas pójść dalej. Pewnie nie będzie Cię tak fascynować zawsze robienie własnego sklepu internetowego, więc pomyśl o tym, czy na podstawie swojego doświadczenia, bo tego doświadczenia przez te lata było mnóstwo, nie warto zbudować narzędzia, no bo sam go szukałem, sam nie potrafiłem znaleźć, sam musiałem wydawać naprawdę duże pieniądze na to, żeby jakiś inny system dopasować do tych moich potrzeb. I tak zaczął powstawać TakeDrop. W tym czasie, kiedy powstawał TakeDrop, dalej sklepy funkcjonowały i mogę podać takie dwie główne liczby. Przez parę lat te sklepy Take Time, a potem połączony w TakeShopa, wygenerował 40 milionów złotych przychodu. Towarzyszyło temu wyświetlenie reklam na Facebooku ponad miliard razy. I tak naprawdę to na mnie ta liczba nie tyle co nie robi wrażenia, tylko ja od samego początku wychodziłem z założenia, że chcę dodawać zera. Jeżeli najpierw miałem budżet 100 zł, to potem chcę mieć 1000. Jeżeli miałem 1000, to chcę mieć 10 tysięcy. I pamiętam taki jeden dzień, to była niedziela. Leżałem na kanapie. Po ciężkim tygodniu oglądałem telewizję, chciałem się odmurzyć, ale z tyłu głowy miałem świadomość, że tego dnia inwestuję na reklamy na Facebooku ponad 30 tysięcy złotych, a to generuje mi prawie drugie tyle dochodu. To były naprawdę takie momenty, w których młody wtedy człowiek, wciąż młody, ale wtedy trochę nie młodszy, mówił sobie: wow, naprawdę, zrobiłeś coś, z czego sam możesz być dumny, ale nie zatrzymuj się, bo dobry kierunek to e-commerce i da się tu jeszcze dużo zrobić.
Kiedy zaczęliśmy pokazywać innym TakeDropa, okazało się, że to, co my rozumieliśmy, to, co było dla nas ogromną zaletą, usprawnieniem, to nie każdy potrafił to docenić. My powiedzieliśmy, słuchajcie, to jest takedrop, możecie tak go używać. No ale potem się okazało, że trzeba przygotować kursy, że trzeba przygotowywać kolejne funkcjonalności. I tak od paru dobrych lat, już prawie, przepraszam, ponad 5, rozwijamy TakeDropa po to, żeby spełniał wasze potrzeby, żeby był najprostszą metodą na to, jak można założyć konto, skonfigurować to naprawdę w dosłownie parę minut i zacząć sprzedawać. I na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to jest takie proste, tylko najwięcej rzeczy jest niewidocznych. My nie chcemy TakeDropa budować w taki sposób, żeby on miał mnóstwo funkcjonalności, żeby pokazywał wszystkim wow, 1000 zakładek, 15 różnych suwaków. My budujemy TakeDropa na podstawie naszego doświadczenia. Teraz też naszych setek, naszych tysięcy klientów, łącznie około 7. I żeby te funkcjonalności były po prostu na kliknięcie, żeby to, co najważniejsze w technologii, działo się automatycznie, a to, co najważniejsze w sprzedaży, żebyś mógł się tym zająć i temu poświęcić. Nie poddawałem się w TakeDropie przy tych trudnych początkach i po jakimś czasie zostało to zauważone przez Pawła z kanału Dla Pieniędzy. Paweł, jeszcze raz bardzo dziękuję za ten materiał, który razem ze mną nagrałeś, bo to był ten moment zapalny, w którym po prostu powiedziałem, jak jest, że można mieć sklep, że można zarabiać na tym sklepie, że nie trzeba mieć doświadczenia, że jest coś takiego jak takedrop, co daje ci możliwość szybkiego założenia sklepu. I to był moment, w którym takedrop zaczął rosnąć bardzo, bardzo szybko. Z miesiąca na miesiąc wzrosty o 100%, więc zatrudnianie nowych osób, budowa struktury organizacyjnej, kolejne wyzwania związane z kolejnymi osobami, które przychodzą, kolejne wyzwania związane z tym, żeby wykorzystać ten dobry moment i tą falę, na której jesteśmy i jak najlepiej rozwinąć TakeDropa. I to był też okres, w którym Paweł Fornalski, nazwany ojcem chrzestnym polskiego e-commerce'u, odezwał się do mnie i powiedział: słuchaj Tomek, robicie fajne rzeczy, może byśmy porozmawiali, ponieważ jestem inwestorem i być może chciałbym zainwestować w waszą firmę.
Od tego momentu, kiedy porozmawialiśmy, minęło parę miesięcy i już wiedzieliśmy, że chcemy razem z Pawłem zdobywać kolejne szczyty, rozwijać jeszcze bardziej platformę. I Paweł wycenił TakeDropa na 25 milionów złotych poprzez to, że zainwestował 5 milionów złotych i objął 20% udziałów. I tu znowu kolejne wyzwania. Pieniędzy nie chcemy przepalić, nie chcemy ich głupio wydać. Trzeba jak najlepiej te środki, które otrzymaliśmy, zainwestować w rozwój TakeDropa. Zatrudniamy kolejnych programistów, zatrudniamy kolejne osoby do obsługi. Tak naprawdę w TakeDropie na ten moment pracuje prawie 40 osób i te wszystkie osoby są po to, żeby TakeDropa rozwijać. No i jesteśmy w, nazwijmy, dniu dzisiejszym. Ponad 7 tysięcy sklepów, które są na platformie TakeDrop, prawie 40 osób, które u nas pracuje i jeden cel. Dropshipping ma być prosty. To, co ja musiałem robić, uczyć się, ile problemów rozwiązywać, to nie możecie wy w ten sposób tak funkcjonować. Dlatego właśnie przygotowaliśmy TakeDropa i jakbyście zapytali, gdzie idzie TakeDrop? Po co dajemy z siebie tyle wysiłku? To TakeDrop jest po to, żeby każda osoba bez doświadczenia mogła spełnić to marzenie, żeby założyć swój sklep internetowy i móc rozwijać się w tej branży, która rozwija się najdynamiczniej, najbardziej dynamicznie ze wszystkich branż. I kiedy ktoś myśli sobie, że ja nie mam doświadczenia, ja nie mam predyspozycji, to jeszcze te 12 lat temu rzeczywiście byłoby to przeszkodą. Ale ta droga, po której przeszedłem, nie tylko sam, ale razem ze wspaniałymi osobami, z którymi pracujemy, to ta droga dała nam doświadczenie, know-how i to wszystko, co jest potrzebne dzisiaj do tego, żeby, wracając do początku, ten Niedźwiecki, który mówi wam o tym, że możecie założyć sklep, że to może być proste, że to może być przyjemne, że to może być bardzo dochodowe, że ten Niedźwiecki ma prawo to mówić. Nie chcę was zanudzać i chciałbym tutaj postawić kropkę. Mam nadzieję, że to, co ci powiedziałem, może być pewnego rodzaju inspiracją dla ciebie, bo taki mam cel. Inspirować, dawać narzędzie i pozwalać spełniać te marzenia, a nie tylko dawać je bez pokrycia. TakeDrop jest po to, żebyś ty mógł uruchomić swój sklep, zacząć na nim zarabiać i zacząć żyć na swoich zasadach. Jeżeli chcesz, Wpadaj do TakeDropa, załóż darmowe konto i przekonaj się, że to, o czym dzisiaj mówiłem, zobaczysz, że to ma odzwierciedlenie w tym, jak łatwo i skutecznie będziesz mógł sklep na TakeDropie założyć i go rozwijać. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!